Pod koniec czerwca wiralem w brytyjskim internecie stała się prezenterka BBC, która w programie na żywo, czytając podane jej z telepromptera słowa ludzie w ciąży, natychmiast poprawiła się na kobiety. A uwaga, jaką przyciągnęło jej zachowanie, w tym również fala pochwalnych komentarzy internetowych, pokazują, że kwestia ta nadal rozgrzewa brytyjskie społeczeństwo. W ostatnich latach zachodnia debata publiczna przeszła szereg dynamicznych zmian w temacie społecznego postrzegania transpłciowości i osób trans. W świecie sportu przeszliśmy od afirmacji udziału transkobiet do niemal całkowitego zakazu ich udziału w kobiecych sportach. Zmiany te mogliśmy obserwować nawet w polskiej przestrzeni publicznej. Od reportażu Rafała Betlejewskiego z roku 2019, w którym przedstawiał on transpłciowego pięciolatka, co spotkało się z ostrożną aprobatą większości mainstreamowych mediów, poprzez pojawiające się w kolejnych latach artykuły wzywające do ochrony praw transpłciowych dzieci, aż do niemal całkowitego zniknięcia tego tematu z głównych mediów w ostatnim roku. W temacie tym warto się przyjrzeć Wielkiej Brytanii, która jest dobrym przykładem tego, jak szybko potrafią dziś zmieniać się trendy ideowe oraz idące za nimi ramy prawne i obyczajowe. Partnerem odcinka jest VPN Surfshark. Link i kod zniżkowy znajdziecie w opisie pod filmem. Już przed rokiem 2019 w Wielkiej Brytanii doprowadzono do interpretacji prawa, wedle której teoretycznie można było karać za odmowę zwracania się do kogoś według jego płci, z jaką się identyfikuje, zamiast tej biologicznej, argumentując, że jest to forma mowy nienawiści. Pozytywnym postrzeganiem w mainstreamie cieszył się też ruch transaktywistyczny na czele z organizacją Mermaids, czyli Syrenkami, przewodzony przez Susie Green, która postanowiła zmienić płeć swojemu synowi. Gdy ten miał 7-8 lat, rozpoczęła jego tranzycję społeczną, ubierając go i zwracając się do niego jak do dziewczynki. A gdy miał 12 lub 14, chciała rozpocząć podawanie mu hormonalnych blokerów dojrzewania, co wtedy nie było jeszcze w Wielkiej Brytanii legalne. Susie Green wzięła więc swojego syna do USA, aby amerykański lekarz przepisał leki blokujące dojrzewanie płciowe. Jednakże dalszej zmianie płci dziecka sprzeciwiał się ojciec i zarazem mąż Green. Susie podjęła jednak wszelkie starania, aby dopiąć swego. Rozwiodła się z mężem i kontynuowała zmianę płci chłopca. Gdy ten ukończył 16 lat, Susie Green zabrała go do Tajlandii, by stworzyć chirurgicznie imitację waginy poprzez rozwałkowanie członka i wszycie jego części do jamy brzusznej, gdyż w Wielkiej Brytanii nie było to dozwolone u dzieci przed 18 rokiem życia. Wspomnijmy, że Susie Green zrobiła to niemal w ostatniej chwili, bo wkrótce potem Tajlandia zakazała takich operacji osobom przed 18. Wszystko to robione było w otoczce pochwalnej atencji mediów. Kobieta pozowała na wybitną matkę, robiącą wszystko dla dobra dziecka i walczącą z systemem. Media śniadaniowe zapraszały ją do wywiadów, występowała też w popularnym stand-upie TEDx, ale nie trzeba było długo czekać, by sytuacja zaczęła się zmieniać. W roku 2019 Maya Forstater straciła pracę w Center of Global Development. Stało się tak, ponieważ opublikowała tweet o tym, że płci nie da się zmienić, co przez wielu zostało nazwane transfobią i mową nienawiści. I tym uzasadniono zwolnienie kobiety z pracy. Wówczas podejmuje ona decyzję o złożeniu oskarżenia do sądu pracy.
Maję Forstater popiera publicznie słynna pisarka, autorka serii o Harrym Potterze J.K. Rowling, która krytykuje też nazywanie kobiet menstruatorami czy osobami z macicami. Robi to w żartobliwej formie, prosząc swoich czytelników o przypomnienie jej słowa na K, czyli kobieta, które jej zdaniem zaczęto wypierać. Rowling spotyka się za to z falą krytyki, a nawet hejtu ze strony internautów, celebrytów i influencerów, w tym nawet Emmy Watson, odgrywającej w filmach o Harrym Potterze Hermionę. Zrezygnowano z udziału Rowling w wydarzeniach dotyczących Harry'ego Pottera, zaprzestano robienia z nią wywiadów, a w prasie zaczęto zarzucać jej nienawiść do osób trans. Transaktywiści natomiast zaczęli ją nawet stalkować, w pewnym momencie publikując nawet zdjęcia jej domu w Edynburgu w mediach społecznościowych, aby dać jej do zrozumienia, że jest obserwowana. Jednocześnie w roku 2019 nagłośniona zostaje szerzej historia Brytyjki Kiry Bell, której zmieniono płeć, gdy była niepełnoletnią nastolatką. Gdy dorosła, doszła do wniosku, że był to błąd i uznała całą procedurę za okaleczenie, a obiecywanie, że zmiana płci rozwiąże jej problemy psychiczne, za manipulację. Opowiedziała, że jej dysforia płciowa wynikała z alkoholizmu jej matki i braku samoakceptacji tego, że Kira jest lesbijką, a także z izolacji społecznej i powszechnej w trakcie dojrzewania niechęci do dorastającego ciała. Od tego czasu przybywa podobnych historii opisywanych w mediach, co jednak kluczowe, Kira Bell przy pomocy prawnika pozwała klinikę Tavistock w Londynie, czyli placówkę finansowaną z publicznych pieniędzy, która zajmowała się zmienianiem ludziom płci, w tym dzieciom. Bell oskarżyła placówkę o okaleczenie. Wówczas też przeciwko Kirze Bell publicznie występuje szereg organizacji: Mermaids, Stonewall, WPATH, czyli World Professional Association for Transgender Health, czy nawet Amnesty International, które zarzucają jej, że upubliczniając swój przypadek szerzy ona nienawiść do osób trans. W roku 2020 Kira Bell wygrywa proces sądowy w pierwszej instancji, ale klinika Tavistock odwołuje się od orzeczenia. Tym samym pozew trafia do sądu apelacyjnego. W tym samym roku dochodzi do przełomowej decyzji w innym państwie europejskim, w Finlandii. Kraj ten jako pierwszy w Europie zakazuje zmiany płci u osób niepełnoletnich, powołując się m.in. na drastyczny wzrost liczby dzieci chcących zmienić płeć oraz na negatywne konsekwencje zdrowotne tranzycji, jak również na przypadki żałowania tej decyzji w dorosłości. Fińskie podejście jest wykorzystywane w debacie brytyjskiej. Zwolennicy zmiany płci straszą nim jako przykładem nienawiści do osób trans, a krytycy tranzycji podają to jako argument za podobnym zakazem w Wielkiej Brytanii. Już w roku 2021 sąd wyższej instancji uchyla korzystny dla Kiry Bell wyrok. Ta odwołuje się od niego do Sądu Najwyższego Zjednoczonego Królestwa. Również Maya Forstater w sprawie o wyrzucenie z pracy przegrywa swój proces, ale odwołuje się do wyższej instancji. W roku 2021 dochodzi też do niespotykanego wcześniej wydarzenia. Dr Kathleen Stock, wykładająca filozofię na Sussex University w Anglii, postanawia odejść z pracy. Swoją decyzję tłumaczy długotrwałym nękaniem ze strony studentów i innych wykładowców z powodu jej rzekomej transfobii i wypowiedzi o tym, że płeć jest zjawiskiem biologicznym, a nie konstruktem społecznym.
Inni pracownicy nie tylko przestali witać się z dr Stock, ale też podpisali petycję o wyrzucenie jej z uczelni. Studenci zaś wołali na nią obraźliwie na terenie kampusu, wywieszali obrażające ją plakaty i wysyłali pogróżki. W tym samym roku w BBC ukazuje się głośny i szeroko komentowany reportaż o lesbijkach, które czują się naciskane do randkowania i stosunków seksualnych z transkobietami, czyli biologicznymi mężczyznami identyfikującymi się jako kobiety. Mówią, że zarzuca się im, iż odmowa w takich przypadkach jest przejawem transfobii. Na stację BBC nakręcana jest internetowa nagonka za publikację tego reportażu, po czym jednak BBC postanawia zrezygnować z programu inkluzywnych wytycznych grupy Stonewall narzucających medium określone słownictwo i narrację popierającą zmianę płci. Równocześnie pojawia się druga jaskółka zmian w sąsiadującej z Finlandią Szwecji. Szwedzki Instytut Karolinska, znany m.in. z przyznawania medycznej Nagrody Nobla, postanawia zakazać podawania dzieciom blokerów dojrzewania w celu zmiany płci, za wyjątkiem terapii eksperymentalnych, de facto zakazując tranzycji niepełnoletnich w swoich placówkach, co także odbija się echem w brytyjskiej debacie publicznej. W roku 2022 Sąd Najwyższy Zjednoczonego Królestwa podtrzymuje uchylenie wyroku Kiry Bell przeciwko klinice Tavistock. Aczkolwiek, co istotne, prawnik kliniki mówi publicznie, że jego linią obrony było skupienie się na kwestiach prawnych przy równoczesnym odwracaniu uwagi od moralnych kontrowersji dotyczących zmieniania dzieciom płci. Dlatego też odmówienie Bell odszkodowania od kliniki nie odwraca trendu narastających wątpliwości co do procedury. Władze w Londynie latem 2022 podejmują decyzję o zamknięciu kliniki Tavistock, powołując się na wstępne ustalenia niezależnego raportu dr Hilary Cass, stworzonego na zlecenie brytyjskiej służby zdrowia NHS. Wynika z niego mniej więcej to samo, co Finowie ustalili już 2 lata wcześniej, a Instytut Karolinska rok wcześniej, że tranzycja płciowa jest obciążeniem dla zdrowia i w wielu przypadkach ma wątpliwą skuteczność. NHS publikuje też swój raport o dysforii płciowej u dzieci i określa w nim, że chęć zmiany płci może być u niektórych przejściową fazą. W tym samym czasie brytyjski The Times publikuje ustalenia, że organizacja Suzy Green Mermaids ma powiązania z pedofilami. Urząd do Spraw Organizacji Pozarządowych postanawia przyjrzeć się bliżej Mermaids i znajduje w niej kolejne formalne i finansowe nieprawidłowości. Co więcej, The Guardian ujawnia, że organizacja Suzy Green wysyła nielegalne bindery niepełnoletnim dziewczynkom bez wiedzy ich rodziców, aby te mogły spłaszczać swoje rosnące piersi. Niemniej to przede wszystkim skandal pedofilski i niejasne motywacje Suzy Green doprowadzają do tego, że z sieci jeden po drugim usuwane są wywiady z nią ze stron telewizji czy YouTube'owego kanału TEDx, a ona sama z topowej aktywistki celebrytki staje się postacią skompromitowaną. Rok 2022 jest też przełomowy dla dwóch innych państw europejskich. Francuska Akademia Medyczna wydaje oświadczenie, w którym oficjalnie ostrzega obywateli Francji przed zmienianiem płci u dzieci. Naukowcy i lekarze zwracają w oświadczeniu uwagę, że proces ten niesie wiele szkodliwych obciążeń zdrowotnych, a chęć zmiany płci u młodzieży może być podyktowana czynnikami społecznymi. Innymi słowy, modą w niektórych grupach. Drugim państwem jest Szwecja. Teraz już nie tylko pojedyncze instytucje, ale cała szwedzka służba zdrowia zakazuje blokerów dojrzewania celem zmieniania płci dzieciom. Szwecja zostaje więc drugim europejskim państwem z zakazem zmiany płci u małoletnich. W roku 2023 wydarzenia przyspieszają. Na Uniwersytecie Oksfordzkim odbywa się wykład dr Kathleen Stock o płci i tematyce trans.
Zaproszono ją po tym, kiedy nagłośniono historię nękania jej przez wykładowców i studentów za rzekomą transfobię na Sussex University. Filozofka musi przyjść na Oxford w obstawie kilku ochroniarzy, bo otrzymuje pogróżki od transaktywistów. Jednak ostatecznie wydarzenie odbywa się bez zakłóceń. Jeszcze większy sukces spotyka Maję Forstater. Jej odwołanie od wyroku sądu pracy zostaje uznane i sąd wyższej instancji nakazuje wypłatę odszkodowania na jej rzecz w wysokości prawie 100 tysięcy funtów przez byłego pracodawcę, który zwolnił Forstater za transfobię. Rok 2023 jest także wyjątkowy dla Szkocji. W kraju tym premier Nicola Sturgeon z Partii Zielonych próbuje przepchnąć ustawę pozwalającą na zmianę płci na żądanie. Równocześnie media nagłaśniają, że szkoccy gwałciciele, tacy jak Isla Bryson, zostają umieszczeni w kobiecych więzieniach, jeśli zadeklarują się, że są osobami trans. Oburzenie społeczeństwa szkockiego, części partii SNP przewodzonej przez Sturgeon, blokada legislacji przez władze w Londynie oraz inne kryzysy dołożyły się do politycznego upadku Nicoli Sturgeon, która po 9 latach bycia premierem ustępuje ze stanowiska. Uznana brytyjska dziennikarka BBC Hannah Barnes publikuje też książkowy reportaż pod tytułem Time to Think, poświęcony wspomnianej już klinice Tavistock w Londynie. Z śledztwa dziennikarki wynika, że klinika zmieniała płeć bez dostatecznych badań psychiatrycznych i psychologicznych oraz bez psychoterapii, że władze kliniki mają nieformalne kontakty z transaktywistami z Mermaids, naciskającymi na to, by zmieniać płeć jak największej liczbie dzieci. Takie organizacje otwarcie naciskały na szybkie przepisywanie leków do zmiany płci. Napisano w recenzji książki w The Guardian. Oprócz tego rotacja pracowników w klinice jest bardzo duża, ponieważ wielu zwalnia się z niej z powodu nieetycznych praktyk. Według Barnes stali pracownicy placówki mieli z dumą mówić, że dzięki nim wkrótce nie będzie już żadnych gejów ani lesbijek. Z badań wynika bowiem, że część osób zmieniających płeć to geje i lesbijki nie akceptujący swojej orientacji homoseksualnej, a tranzycja płci jest traktowana jako przemiana geja w cudzysłowie kobietę hetero, a lesbijki w mężczyznę hetero. Barnes sugeruje tym samym, że procedury zmiany płci mogą służyć jako forma terapii konwersyjnej, która jest zakazana przez brytyjskie prawo. Angielski oddział NHS zakazuje stosowania blokerów dojrzewania celem zmiany płci. Rządząca wtedy partia Torysów publikuje też własny rządowy raport, z którego tak samo wynika, że zmiana płci może być niebezpieczna dla zdrowia i jest wątpliwym rozwiązaniem w wielu przypadkach nastoletnich dysforii. Zamiast bowiem leczyć pierwotne problemy będące przyczyną dysforii płciowej, takie jak nieakceptowanie swojej orientacji homoseksualnej, problemy osobiste, traumy, dysmorfofobia, zaburzenia borderline czy spektrum autyzmu, stosuje się obciążające zdrowie i nieodwracalne terapie i operacje. W 2023 roku w międzynarodowych czasopismach naukowych ukazuje się też szereg badań i przeglądów, z których wynika, że proces tranzycji nie musi leczyć dysforii płciowej i jest ogólnie niekorzystny dla zdrowia. Wyniki takie ukazują się m.in. w periodykach Current Sexual Health Reports czy Acta Pediatrica. Dania ogranicza dostęp do zmiany płci, a norweska Komisja Zdrowia wzywa do wdrożenia w Norwegii zakazu na wzór Szwecji i Finlandii. Wtedy też specjalna sprawozdawczyni ONZ do spraw przemocy wobec kobiet i dziewcząt, Rim Al-Salem, publikuje oświadczenie, w którym wyraża obawy o dzieci, którym zmieniana jest płeć. Później wypowiada się też krytycznie o udziale mężczyzn identyfikujących się jako kobiety w żeńskim sporcie.
Pod koniec tego roku dochodzi też do przełomowej deklaracji politycznej. Kemi Badenoch, czyli minister do spraw równości, a obecnie w 2025 roku szefowa partii Torysów, ogłasza, że będzie dążyć do wprowadzenia ustawy zakazującej terapii konwersyjnej gejów i lesbijek, która obejmie nie tylko promowane kiedyś w środowisku konserwatywnym terapię negatywnego czy bólowego warunkowania poprzez kojarzenie popędu do własnej płci z bólem czy czymś nieprzyjemnym, ale także zakaz zmiany płci. W roku 2024 wybory w Wielkiej Brytanii wygrywają laburzyści, czyli Partia Pracy. Jednak nadzieje, że jako brytyjska lewica poprą oni postulaty transaktywistów, okazują się płonne. Laburzyści, tak samo jak torysi, publikują własny raport, z którego również wynika, że procedury zmiany płci są dla dzieci potencjalnie niebezpieczne. Sam Keir Starmer, szef Partii Pracy i premier Wielkiej Brytanii, oficjalnie ogłasza, że kobieta to dorosły człowiek płci żeńskiej, tym samym stwierdzając, że trans kobiety nie są w istocie kobietami. Mniej więcej w tym samym czasie opublikowany zostaje końcowy raport dr Hilary Cass. Jego wnioski idą znacznie dalej niż wstępne ustalenia z 2022, na podstawie których zamknięto wówczas londyńską klinikę Tavistock. Wynika z nich, że podawanie blokerów dojrzewania dzieciom oprócz negatywnych efektów dla serca, kości, wątroby czy nerek może skutkować też zahamowaniem rozwoju mózgu i psychiki. Burza hormonów płciowych podczas dojrzewania jest bowiem niezbędna dla dojrzewania kory przedczołowej. W raporcie odradzana jest też tak zwana tranzycja społeczna, czyli mówienie do dziecka według płci przeciwnej do jego prawdziwej płci, gdyż może to dodatkowo zaburzać jego obraz samego siebie i pogłębiać problemy, z którymi się boryka. Chociaż dr Hilary Cass spotkała internetowa nagonka ze strony środowisk transaktywistycznych, to organizacje naukowe poparły jej wyniki. Tak uczyniły m.in. Brytyjskie Towarzystwo Psychologiczne, Królewskie Kolegium Psychiatryczne czy Zrzeszenie Brytyjskich i Irlandzkich Uczelni Medycznych. Z wnioskami badaczki i lekarki nie zgodziły się natomiast organizacje transaktywistyczne, takie jak Stonewall czy Mermaids. Wiosną 2024 dochodzi do jeszcze jednego dużego wydarzenia. Organizacja Environmental Progress publikuje wewnętrzne korespondencje i nagrania z konferencji członków WPATH, Światowego Towarzystwa Profesjonalistów dla Zdrowia Transseksualistów. Towarzystwo to od lat lobbowało na rzecz ułatwiania zmiany płci w różnych krajach i dokonywania jej u dzieci, w Polsce głosem doktora Bartosza Grabskiego z Polskiego Towarzystwa Seksuologicznego. Z wycieku danych tej organizacji, na której zaleceniach bazowano wcześniej w Wielkiej Brytanii, rekomendując zmianę płci jak największej liczbie osób, wynika, że jej członkowie wiedzą, iż zmiana płci nie musi pomóc w leczeniu dysforii. Wiedzą też o negatywnych konsekwencjach zdrowotnych, włącznie z nowotworami wątroby. W wewnętrznych rozmowach eksperci WPATH przyznawali też, że zdają sobie doskonale sprawę z tego, że dzieci nie są w stanie wyrazić świadomej zgody na procedury tranzycyjne, ale i tak potrafili kierować je na zmianę płci. Opinię publiczną zbulwersował też przypadek pacjenta z osobowością mnogą. Zamiast skierować go na psychoterapię, ekspertka WPATH pytała kolejne jego niezintegrowane tożsamości o to, czy wyrażają zgodę na zmianę płci. Na tranzycję kierowano też osoby ze spektrum autyzmu, zaburzeniem borderline czy schizofrenią. Do tego wszystkiego latem liczne media, takie jak The Economist czy The New York Times, opisały kolejny skandal. WPATH zablokowała publikację badania naukowego opłaconego z publicznych funduszy, gdyż badanie to wykazało brak poprawy zdrowia u pacjentów po zmianie płci, przez co nie było zgodne z agendą organizacji.
Sekwencja wszystkich tych wydarzeń doprowadza do podjęcia przez brytyjskie władze i brytyjski NHS decyzji o całkowitym zakazie zmiany płci u osób niepełnoletnich. Dotyczy on wszystkich niepełnoletnich, również w poradniach prywatnych. NHS zaleca nawet specjalne kontrole prywatnych podmiotów w celu sprawdzenia, czy nie łamią nowego prawa, jak informuje The Guardian. W roku 2025 dochodzi też do przełomu w brytyjskim sądzie pracy. Pielęgniarka Sandy Peggy ze szpitala Kirkcaldy w Szkocji wytacza w nim postępowanie, ponieważ została zawieszona w pracy, gdyż nie chciała przebierać się w szatni z transpłciowym lekarzem identyfikującym się jako kobieta. Peggy uznała za molestowanie to, że zmuszona jest do przebierania się w obecności biologicznego mężczyzny. Postępowanie sądowe wciąż trwa, ale już doszło do swoistego przełomu. Mianowicie sąd pracy postanowił nie karać Peggy w toku procesu za mówienie o transkobiecym lekarzu jako o mężczyźnie. Tym samym orzekając, że mówienie o kimś według jego płci biologicznej, a nie deklarowanej, jest w pełni legalne. Jednak największa zmiana dokonała się w kwietniu 2025. Wówczas Sąd Najwyższy Zjednoczonego Królestwa w procesie powództwa kobiet z For Women Scotland, głoszących, że postulaty ruchów transaktywistycznych dyskryminują kobiety, orzekł, że certyfikat zmiany płci nie świadczy o tym, że ktoś jest tej płci, której ma certyfikat. Czyli że procedury medycznej czy prawnej zmiany płci nie zmieniają stojącej za tym rzeczywistości biologicznej, która jest istotowa do orzekania, jakiej płci jest dana osoba. Po ogłoszeniu wyroku pochodząca ze Szkocji J.K. Rowling opublikowała wesołe zdjęcie z szampanem i cygarem, dając opinii publicznej do zrozumienia, że jej zdaniem jest co świętować. W całym tym temacie istotne jest również to, że wszystkie te przykłady zmian, jakie zaszły w sporej części świata zachodniego, jednocześnie nie odzwierciedlają zmian w społecznym postrzeganiu tego tematu w Polsce. Temat transpłciowości i niebinarności pojawiał się w kontekście politycznym głównie wokół postaci aktywistów takich jak Michał Margo Szutowicz. Dla przykładu dr Magdalena Grzyb z Uniwersytetu Jagiellońskiego była publicznie oskarżona o mowę nienawiści, gdy użyła wobec Margo męskich zaimków w swoich artykułach, mimo iż Michał Szutowicz nigdy nie zmieniał imienia, nie przeszedł tranzycji medycznej ani prawnej, a jego identyfikacja była prędzej performancem politycznym. Jednocześnie w polskiej przestrzeni publicznej, mimo iż pojawiały się głosy naśladujące zachodni aktywizm, to nad Wisłą nie istniała ogólnomedialna narracja wspierająca transaktywistów, ani tym bardziej nie była ona dotychczas poparta rozwiązaniami prawnymi. Choć obserwowano w Polsce przypadki np. nielegalnego rozsyłania nastolatkom leków hormonalnych przez aktywistów. Jednocześnie w tym roku Sąd Najwyższy ułatwił prawną procedurę zmiany płci w dokumentach dorosłej osoby transpłciowej, dzięki czemu odbywać się to będzie na drodze cywilnej, a nie sądowej oraz nie wymaga to już, tak jak wcześniej, pozywania własnych rodziców. Jednak co warto zauważyć, tego typu zmiany są czymś zupełnie innym niż ułatwianie zmiany płci dzieciom w publicznych klinikach. Dziś temat samoidentyfikacji osób transpłciowych powraca najczęściej w kontekście proponowanych zmian prawnych w celu karania za mowę nienawiści. Nie wiadomo jeszcze jednak, jak wątek ten ma być w nich interpretowany. Dlatego też komentując przemiany, jakie zaszły w tym temacie na Zachodzie, warto pamiętać, że nad Wisłą, póki co, obracamy się jednak w wyraźnie innych realiach.
Odcinek powstał we współpracy z Łukaszem Sakowskim z kanału popularno-naukowego To Tylko Teoria, do którego link znajdziecie w opisie pod filmem. A dla osób chcących ukryć swoją aktywność w sieci lub obejść jej rządowe ograniczenia, przypominamy, że partnerem dzisiejszego odcinka jest VPN Surfshark. Pozwala on na łączenie się z internetem za pomocą prywatnej sieci wirtualnej, dzięki czemu strony internetowe i inni użytkownicy nie widzą Twojej prawdziwej lokalizacji, tylko lokalizację dowolnie wybranego serwera Surfsharka, które rozsiane są po całym świecie. Jeśli w Twoim kraju miałby zostać ograniczony dostęp do niektórych stron internetowych, VPN pozwala to obejść i zachować do nich normalny dostęp. Tak samo pozwala on na korzystanie z serwisów, które na przykład nie są jeszcze dostępne w Twoim kraju. Surfshark to nie tylko VPN, dostarcza on także narzędzia takie jak alert wysyłający powiadomienia o naruszaniu Twojej prywatności oraz narzędzie do prywatnego wyszukiwania w sieci bez zostawiania cyfrowych śladów. Wejdźcie na surfshark.com/wojnaidei lub użyjcie kodu WOJNAIDEI, by otrzymać 4 dodatkowe miesiące Surfsharka gratis. Link i kod znajdziecie w opisie pod filmem. Wielkie podziękowania dla naszych patronów, którzy pozwalają nam poruszać również trudne tematy. A żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie zapomnij włączyć dzwoneczka powiadomień. Do usłyszenia.